Wiesz co, Jureczku, pamiętasz? To jest prosiak. Prosiak musi zarabiać. Tak, tak, to biedne małe stworzonko musi zarabiać. Prosiak musi zarabiać w ten sposób na życie. Jest takim pokrywkowym, takim podtrzymywaczem pokrywki. A dlatego musi zarabiać na życie i musi im dłużej to trwa, dzisiejsze gotowanie będzie trwało dwadzieścia minut, no to już prosiaczek, tu się bób gotuje, no to już prosiaczek będzie, to sobie już zarobi troszeczkę. A dlaczego musi zarabiać? No, zaraz Wam pokażę, dlaczego musi zarabiać. Otóż to, to są dwa powody, dla których prosiaczek musi zarabiać. To jest żona prosiaczka, ta różowa, i kochanka, ta niebieska. I one tak drenują kieszeń prosiaka, że to zupełnie niemożliwe. To prosiak się mnie prosi, żebym ja coś ugotowała, żeby pod przykrywką, bo ja gotowałam wczoraj kalafiora, a kalafiora, jak wiadomo, gotuje się bez przykrywki, to prosiak po prostu był tak strasznie smutny, bo on już nie wyrabia. Pamiętasz, Jureczku, jakie straszne jest życie prosiaka. Ale jest jeden przyjaciel prosiaczka, prosiaka, którego Wam zaraz pokażę. Oto i karaluch Zygmunt. Najbliższy przyjaciel prosiaka. Czasami go wspiera mentalnie, a czasami również w ten sposób. Bo Zygmunt jest zatrudniony w kanalarstwie i bardzo dużo zarabia.